Naszą uroczystość, z kolei już 228. obchodów uchwalenia Konstytucji 3 maja. Bardzo serdecznie witam wszystkich przybyłych, łącznie z organizacjami, które działają na terenie zachodnio-środkowej Florydy. Proszę Państwa, wszystkie organizacje będą przedstawione w czasie składania wieńców przed pomnikiem. W tej chwili bardzo serdecznie proszę o uwagę, ponieważ zostaną wprowadzone sztandary i flagi. Sztandary będą wprowadzone przez pułkownika Jarosława Jabłońskiego, który jest z Air Base na Florydzie, Central Command. Panie pułkowniku, gotowy pan? Proszę.
Baczność! Za mną! Marsz!
Dziękuję bardzo. Prosimy o ustawienie sztandarów przy pomniku Tadeusza Kościuszki. A można Was poprosić? Teraz, proszę Państwa, nasz Artur Kalata odśpiewa dwa hymny, amerykański i polski. Mam nadzieję, że przy polskim będziemy go wszyscy śpiewali. Proszę.
Oh, say can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rocket's red glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner yet wave o'er the land of the free and the home of the brave? Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Dziękuję bardzo. A w tej chwili ja podejdę do Krysi Markut, żeby odmówiła modlitwę.
Dziękuję, Jolu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Boże, Ojcze nasz, dziękujemy Ci za możliwość spotkania się w celach patriotycznych, tak jak ta dzisiejsza rocznica Konstytucji 3 maja. Dziękujemy Ci za błogosławieństwa, jakie otrzymujemy każdego dnia. Prosimy Cię, Ojcze, o zgodę i jednomyślność w naszym narodzie. Spraw, Panie, aby znikły niepotrzebne różnice zdań partii politycznych. Po wielu latach niewoli i zniewolenia mamy nareszcie wolną i niepodległą Polskę, w której ciągle są polityczne rozgrywki. Sprawdź, Boże, zgodę i pokój w naszym narodzie. Prosimy Cię, Boże, o błogosławieństwo dla wszystkich tutaj obecnych. I w imię Syna Twojego prosimy Cię o realizację naszych próśb. Amen.
Dziękuję serdecznie, Krysiu, za bardzo wstrząsającą uczuciami modlitwę. A teraz, panie pułkowniku, liczymy na parę słów. Czy chciałby pan może tam podejść? Tutaj? Proszę.
Witam serdecznie, bardzo dziękuję za zaproszenie. Stojąc tutaj naprzeciw pomnika naczelnika Kościuszki, generała Kościuszki, czuję lekką tremę. Jako żołnierz stojący przed takim autorytetem, jakim był i jest naczelnik generał Kościuszko. Dla mnie jest ciężko jako żołnierza wyobrazić sobie dwukrotny wyjazd w XVIII wieku do Stanów Zjednoczonych, walkę na tym terenie, walkę w Polsce, był ranny i dla mnie to przemawia jako człowieka, który też był w walce, nie w takiej skali, nie w takich okolicznościach jak on. Ale dzisiaj jest święto, święto, którego on też bronił, święto Konstytucji 3 maja.
Dla mnie bardzo ważne i dla Wojska Polskiego jest artykuł 10 tej Konstytucji, który mówił o jednych siłach zbrojnych. To był kamień milowy w historii budowania sił zbrojnych. Niestety, jak sami dobrze wiemy, później nastąpiły wielokrotne przerwy tego procesu i wreszcie teraz nadchodzi czas, jest czas budowy tych sił zbrojnych. Tak jak prezydent Rzeczypospolitej Polskiej powiedział podczas wielkiej parady wojsk, że jego wielkim marzeniem jest to, żeby ta armia była mocna, silna i żeby nikomu nigdy więcej w życiu się nie przyszło do głowy do tego, żeby podnieść rękę na Rzeczpospolitą. Najwięcej to teraz robimy w Wojsku Polskim. Ludzie mówią, społeczeństwo o tym mówi, politycy o tym mówią, o inwestycjach w technologię, ale tak naprawdę najważniejsi są ludzie. Ja pamiętam, jak wstąpiłem do Wojska Polskiego prawie 30 lat temu, tuż po tym, jak komunizm upadł, i widzę, jaka jest różnica. To nie jest prawda, że wojsko się nie zmienia. Oczywiście my jesteśmy niecierpliwi i chcielibyśmy, żeby te zmiany, które były natknięte w Konstytucji 3 maja, były jeszcze szybsze. Ale inwestujemy w ludzi, bo przede wszystkim ludzie są podstawą tego, żeby prowadzić współczesną wojnę i bronić każdego państwa w sposób umiejętny, właśnie poprzez to, że inwestuje się w ludzi. Technologia przyjdzie wkrótce na pewno i ona powoli przychodzi. Jeszcze raz bardzo wszystkim serdecznie dziękuję. Jestem pod wrażeniem tego, w jaki sposób Państwo dbacie o święto Konstytucji 3 maja. Na pewno tą wiedzę, tą pamięć, tą pamięcią i tą wiedzą będę się dzielił z moimi kolegami i na pewno ją zabiorę ze sobą do Polski za 2 lata. I będę mówił o tym głośno, w jaki sposób na północnej Florydzie dba się o Konstytucję 3 maja, o ją pamięć. I bardzo dziękuję naczelniku, że mogłem tu być dzisiaj przed tobą. Dziękuję Państwu.
Dziękujemy bardzo, panie pułkowniku. Przemawiał pułkownik Jarosław Jabłoński. Warto zapamiętać imię i nazwisko. Proszę państwa, a teraz nasze dzieci przedstawią państwu krótki program, który poprowadzi Irena Bogusiewicz, dyrektor szkoły w Clearwater imieniem Marii Curie Skłodowskiej.
Przed Państwem wystąpią dzieci z polskiej szkoły imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Clearwater i w Tampa. I gościnnie witamy Wiktorię Daniec, która chodzi do szkoły podstawowej w Krakowie i również zaśpiewa dla Państwa piosenkę. Słowa napisał Jan Pietrzyk, a piosenka ma tytuł Pietrzaka, a piosenka ma tytuł Taki kraj.
Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny raj. Jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary, w welonach mgły. To krzyż przedrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. Kto tutaj zechce z rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i pić, ten święte prawo ma bez dwóch zdań. Jest takie miejsce, taki kraj, z pokoleń trudu, z ofiarnej krwi, zwycięskiej chwały nadchodzą dni. Dopomóż Boże i wytrwać daj. Jest takie miejsce, taki kraj. Nadziei uczą ci, co na stos potrafią rzucić swój życia los za ojców groby, za 3 maj. To nasze miejsce, tu nasz kraj. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, dziękujemy serdecznie. Teraz wiersz Radosny Dzień zarecytuje. Okej, zmienimy plan. Emma i Katy Christian zarecytują wiersz 3 maj. Tylko.
3 maja radość budzi, w ten dzień wolność łączy ludzi. W całym kraju wiszą flagi, to jest święto wielkiej wagi. Defilady w każdym mieście, sztandar w górę hej podnieść. A na piersi orzeł biały, dumny ze mnie Polak mały.
Dziękuję bardzo. Poproszę Nicole Karwowski, która zarecytuje wiersz Radosny Dzień.
Dniu radości, dniu wesela, jak szeroki polski kraj, niechaj okrzyk w niebo strzela, wiwat, wiwat, 3 maj. Naród z królem, król z narodem, odrodzenia ziścił sen, upojeniu cudnym młodym, niech nam dzień rozbłyska ten. 3 maj, wielki Boże, dłonie bratnie złączmy wraz, cóż się oprze, któż nas może, Bóg nad nami, Polska w nas. Zorza świta, dzień się rodzi, po wolności sięgnie raj, w górę serca, starzy młodzi, wiwat, wiwat, 3 maj.
Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, bardzo, bardzo dziękuję za przygotowanie tego programu. Irenko, dyrektorka szkoły Irena Bogusiewicz. Proszę Państwa, a teraz mamy już ostatnią część naszego wspaniałego programu trzeciomajowego, czyli złożenie kwiatów przy pomniku Tadeusza Kościuszki. Bardzo serdecznie proszę o przygotowanie się delegacji z poszczególnych organizacji, jak i również Air Base. Ja będę przedstawiała poszczególne organizacje. Ok, czyli pierwsza idzie pan pułkownik Jarosław Jabłoński. Teraz prosimy o podejście organizacji Pułaski Cadet of America.
Stop. Attention! Obrońcy idei Konstytucji 3 maja, generałowi Tadeuszowi Kościuszce, Pułaski Cadet of America. Salut! And left! Marsz!
Teraz proszę organizację Polonia Incorporated. Dziękuję. Kolejny będzie Związek Podhalan na Florydzie. Proszę. Kolejny jest Polish American Congress. Przedstawiciele, chcę Państwu powiedzieć, jest to uroczyste oczywiście przekazanie kwiatów. Natomiast współczujemy wszyscy panu Wiesławowi Gołębiewskiemu, który miał wypadek, złamał rękę. W związku z tym jest tutaj w jego imieniu delegacja. Dziękujemy. Kolejną organizacją jest Polish Center of John Paul II w Clearwater. Polskie Centrum imieniem Jana Pawła II w Clearwater. Kolejną jest delegacja Polskiej Szkoły imieniem Marii Curie Skłodowskiej w Clearwater.
Teraz poproszę przedstawicieli Białego Orła. Jest to Polska Unia Motocyklistów.
Brawo, Orzeł! Brawo!
Moi drodzy, a w tej chwili bardzo serdecznie proszę o przekazanie kwiatów pod pomnik Amerykańskiego Instytutu Kultury Polskiej. Jesteśmy, proszę Państwa, organizatorami tego wiecu przy pomniku. W związku z tym prawie ostatnich proszę o przekazanie kwiatów. Jest z nami również, są przedstawiciele Związku Sybiraków na Florydzie. Moi drodzy, czy mogłabym Was poprosić o podejście do pomnika i złożenie ukłonu, ponieważ widzę, że nie macie kwiatów. That's okay. Moi drodzy, również bardzo serdecznie witam przedstawiciele Polish American Association of Sarasota na czele z panem Mieczysławem Panek. Proszę bardzo.
Brawo!
Nie mamy kwiatów i ledwo chodzimy, ale jesteśmy.
Macie serca!
Dziękuję serdecznie za przybycie z bardzo dalekiej Sarasoty. <laughs> Ja wiem, że organizacja co roku uczestniczy w naszym spotkaniu trzeciomajowym. Moi drodzy, nasze spotkanie dobiegło końca. Proszę teraz o uroczyste odprowadzenie sztandarów. Pan pułkownik Jarosław Jabłoński.
Baczność! Sztandary odprowadzić.
Witaj maju, maju świeć naszej polskiej krainie, uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maju, Panie Marcinie, dwa słówka by pan powiedział dla wydarzenia z Florydy.
Jakby teraz pan.